Konopna rewolucja w Stanach Zjednoczonych. Pomyślałem, że to jest ciekawy temat dlatego, nie że wszyscy pewnie będą chcieli się ustawić w kolejce, kto do tej pory czuł się zagrożony i ograniczony, ale dlatego, że pierwszym klientem tego sklepu w Stanach Zjednoczonych w stanie Colorado był facet, który jest weteranem wojennym z Iraku, ma zespół stresu bojowego i po prostu w ten sposób chciałby się leczyć. Nasz gość w studiu to dr Waldemar Kujawa. Ukłony, panie doktorze, i dziękuję za to spotkanie.
Witam, witam Państwa.
Marihuana jako lek jest znana, prawda, nie tylko w stanie Colorado. Takiemu człowiekowi ze stresem bojowym to na co może pomóc marihuana? Wyluzować?
Właśnie na stres pomaga się wyluzować. Rozluźnia, współdziała z psychoterapią, z lekami uspokajającymi. Także, ale to dla mnie nie jest najważniejszy kierunek zastosowań. Zastosowanie marihuany. Ja zdecydowałem się tutaj przyjść, bo w swoim życiu byłem przez 2 lata wolontariuszem hospicjum. I mało ludzi uświadamia sobie, że w tej chwili w Polsce kilkaset osób cierpi z powodu nowotworowych wymiotów. To są straszne wymioty. To człowiek nie ma czym, a wymiotuje, wymiotuje godzinami. Ci ludzie mają myśli samobójcze i marihuana jest tutaj chyba najlepszym środkiem, a przynajmniej jednym z lepszych, który tę straszną dolegliwość leczy.
A dlaczego? Co ma takiego w sobie, że to akurat blokuje pewne rzeczy?
No jest po prostu jakby tutaj... Takie jest jej działanie farmakologiczne. Ona jest po prostu lekiem, między innymi lekiem przeciwwymiotnym. Tak samo jak jest lekiem, z którym się łączy duże nadzieje w stwardnieniu rozsianym. I jak już <laughs> jestem przy głosie, to jedną rzecz jeszcze muszę powiedzieć. Protestuję przeciwko nazywaniu marihuany narkotykiem. Marihuana nie jest narkotykiem.
Już widzę tych wszystkich, którzy uważają, że to prowadzi do zaraz będą pisali...
Ja wiem, a jeszcze w kontekście tego kamienia pomorskiego, gdzie...
No tak, no to jest ten problem.
Tak, ale jest tysiące substancji, leków przeciwalergicznych, przeciwastmatycznych, przeciwuczuleniowych, które na kierowcę mają silniejszy wpływ.
Szczególnie w połączeniu z alkoholem, tak?
Tak, szczególnie, a już relanium w połączeniu z alkoholem to zabójstwo zwykłe.
Nie jest zakazane.
Zakazać relanium. No i dlaczego to podkreślam? Marihuana jest używką. Nie zabiera człowiekowi wolności, tak jak papierosy, alkohol. My się bo...
Ale to zależy od tego, ile wypalimy? Bo...
Oczywiście, tak jak każdy lek. Jak weźmiemy za dużo leków na uczulenie, no, <laughs> możemy umrzeć, no. Jak za dużo wypalimy, ale moim zdaniem
Wie pan co, myślę sobie, panie doktorze, że jest to część naszych widzów, może ekspertów, którzy mówią, heretyk przyszedł do telewizji i opowiada o tym, że to jest takie niegroźne. Tylko pytanie, czy, bo teraz mamy stan Colorado, za chwilę będziemy mieli stan Waszyngton za parę miesięcy. Czy Stany Zjednoczone są testem dla świata?
Ja myślę, że Stany Zjednoczone są testem dla świata i mnie to cieszy, że taka zmiana następuje. To, panie redaktorze, jest tak trochę z kawą i herbatą. Jest taka piękna książka Historia świata w 5 szklankach, gdzie opisuje się dzieje różnych napoi. I gdyby pan tam przeczytał, co wypisywano o kawie, o herbacie, to marihuana to drobiazg. I słusznie, bo to jest dokładnie moim zdaniem taka sama szkodliwość. To są używki.
To dlaczego ona robi... Dlaczego jest zakazana?
Zastraszak dla polityków. Już odpowiadam. Ona robi zastraszak, bo wielu ludzi skądinąd uczciwych i inteligentnych myśli tak. Mamy problemy z alkoholem, mamy problemy z papierosami, co państwo kosztuje olbrzymie pieniądze. Jak otworzymy teraz nowe pole, będziemy mieli trzeci krąg problemów z marihuaną.
Teoretycznie tak, ale wczoraj w materiale w Faktach TVN widziałem osobę, która mówi, cieszmy się, bo to sprawi, że w budżecie za chwilę będzie parę miliardów dolarów, dlatego że ci ludzie będą to kupować, po prostu.
Ale nawet więcej. Ja powiem tak. Jest taki wiek u młodych ludzi, że oni muszą z przekory dla społeczeństwa, dla kontestacji po coś sięgnąć. I oni sięgną. I
A później po nich sięga policja, a po dealerów już nie.
tak jest. Ale oni sięgną. I ja wolę. Jestem szczęśliwym dziadkiem. Nie chciałbym, żeby moje wnuki ani piły, ani paliły, ani ćpały. Nie pochwalam tego, żeby była jasność, bo ktoś czasem może pomyśleć, że pochwalam. Jestem przeciw penalizacji po prostu. Ale jakby już te moje wnuki miały po coś sięgnąć, nie daj Boże, to wolę, żeby sięgnęły po trawkę niż po papierosy czy alkohol. I to w sposób zdecydowany. A wiem, bo pisałem prace naukowe, w odróżnieniu od wielu innych, którzy się na tym znają, to ja pisałem prace naukowe o wpływie, i to pod kierownictwem konsultanta krajowego profesora Radowickiego, o wpływie używek na przebieg ciąży, porodu i połogu.
Czy trawka to... Panie doktorze, a czy... Przepraszam za to pytanie, ale czy gdyby nie to doświadczenie z hospicjum, to myślałby pan tak samo o marihuanie?
Nie, nie.
Nie.
To zmieniło mój obraz, to mnie w ogóle, bo człowiek, tak jest nasza psychika urządzona, że myślimy rutynowo, poddajemy się woli większości. I to doświadczenie, no 2 lata wytrzymałem w polskim hospicjum, no to zmieniło mój sposób patrzenia na narkotyki. W Polsce jest nieszczęście. Te przepisy są tak idiotyczne, że lekarzom uzyskanie recepty na narkotyki, bloczku recept, jest dla lekarza kłopotliwe, bo to wymaga specjalnych procedur, więc część chorych nie dostaje po prostu z powodu naszego lenistwa. No ludzie tacy są, że jak procedura jest kłopotliwa, to ją omijają.
Nie patrząc na ból pacjenta.
Przepisy są u nas idiotyczne. I wiedza na temat narkotyków tak żenująca. No wstyd mi powiedzieć, ale niedawno ojcu mojego znajomego, który za 6 tygodni potem umarł na przerzuty nowotworowe, odmówiono narkotyków, lekarz pod pretekstem, że się uzależni. No już z litości nie wymienię nazwiska tego człowieka, ale
Dziękuję panu za spotkanie i rozmowę z nami. Dr Waldemar Kujawa, tu we Wstajesz i Wiesz, 20 minut po dziewiątej teraz.
dziękuję również.